Siemano, witam was w mojej nowiutkiej serii, w której chudnę. Eee, nagrywałem shortsa, nagrywałem shortsa. E, nie wiem, może go tutaj przypnę, jak nie zapomnę. E, no i co, zjadłem jak na razie tyle kalorii. Mamy godzinę czternastą pięćdziesiąt cztery, wcześniej nie nagrywałem, bo musiałem podskoczyć do lekarza, jestem trochę chory. E, ale teraz będziemy robić sobie gulasz e, z ziemniakami gotowanymi. Generalnie dużo ziemniaków, dużo warzyw. E, taki jest plan, żeby to było syte, mało kaloryczne i e, wartościowe. No i co, przejdziemy sobie do odcinka, pokażę wam, znaczy <laughs> przejdziemy sobie do dalszej części odcinka. E, będę wam pokazywał moje zakupy. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeszcze przypomnę, żebyście mnie subskrybowali, oglądali. E, zapraszam też do innych filmów. I dobra, idziemy już, skończę gadać, kończę gadać. A jeszcze tylko dodam, ja teraz, znaczy, bo ja nie będę wam gadał nic w sklepie, bo ja się wstydzę gadać w sklepie. Ale e, dam wam sztuczkę, trik tak zwany, kurde, trikas, że jeżeli nie umiecie gotować, nie macie, nie macie po prostu wrodzonego daru gotowania, to bierzecie sobie coś takiego. Ja, to oczywiście jest przykład. Bierzecie sobie taką siateczkę, to jest akurat majeranek, ale ja kupię taki gulasz, po prostu siat-, gulasz w siateczce i tam z tyłu zawsze są napisane przepisy i zazwyczaj one są ok. Zazwyczaj one są ok, po prostu kupujesz, robisz według tego przepisu, ale ja mam inny, bo oni nie powiedzą, o, kilogram łopatki wieprzowej. Nie, nie. Ja mam mięso już zrobione od mamy, ja tylko po prostu będę miał gotowy, gotową szynkę w gulaszu. Idę, idę, już nie gadam. Dobra, mamy pieczarki i gulasz. Ogólnie to nie było w przepisie pieczarek, ale ja chcę pieczarki. Siemano, jak widzicie, wszystko już mi się zaczyna gotować. No się ziemniaczki przed chwilą wsadziłem. Tutaj już mamy pieczarki, marcheweczkę, cebulkę, mięsko też już gotowe, to akurat ja miałem pieczone. Teraz tak, trzeba to zagotować, poczekać yy, około godzinki, później jak już to na małym ogniu dusić, nie będziemy mogli jeść. A ja szczerze nie mam co teraz robić. Kurde, jestem chory, gotuje mi się gulasz, więc nie wyjdę sobie nawet jakbym chciał, ale też za bardzo nie chcę. A zobacz, po prostu też jest taka ładna, w ogóle tylko jest zimno strasznie, ale patrz na to, co jest za oknem. Mogę się podzielić jakimiś przemyśleniami moimi, kurde, ja wiem, że was to prawdopodobnie nie interesuje, ale dobra. Ja, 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 ja. I tak jak jestem w domu teraz, nie? Mógłbym nagrać dla was, nie wiem, jakąś gierkę na przykład. Tylko że ja wiem, jak to wygląda. Ja wiem, jak to wygląda. Włączę giereczkę i dobra, bym nagrywał tą gierkę załóżmy przez pół roku i wy byście mnie znali z tej gierki, ale z- oglądalibyście gierkę tak właściwie, a nie mnie. A jak nagrywam coś takiego i wy widzicie moją twarz, moją miniaturkę i tak dalej, No to lubicie mnie za mnie. I się, mam nadzieję, że lubicie, albo oglądacie to dla mnie, że jakby ja tu jestem, wy mnie lubicie i to o to chodzi. I to o to chodzi i dlatego ja nie chcę nagrywać gier. Dlatego ja nie chcę nagrywać gier, chcę wam nagrywać jakieś ciekawsze rzeczy. I zastanawiam się, bo w sumie dzisiaj jeszcze nic takiego złego nie jadłem. Oj kurczę, chociaż ten gulasz, no gulasz. O, mam pomysł na odcinek, żeby nagrać cały dzień, jak jem rzeczy sprzed dwustu lat. I nie chodzi o to, że ja jem jadł tak przeterminowane rzeczy, tylko wszystko, co istniało już dwieście lat temu. Czyli po prostu zdrowo, po prostu zdrowo. Marchewkę, kurde, warzywka, jajeczka, mięso prawdziwe, e, a nie, nie nic przetworzonego w każdym razie, nic przetworzonego, żadnego tworu człowieka, bo no wtedy pewnie też już były takie trochę przetworzone rzeczy, ale myślę, że nie aż tak. Myślę, że to byłby ciekawy odcinek. Możecie dać znać, co o tym myślicie. <gasps> Mam pomysł. Dobra, przyznaję się. To było kłamstwo, nie, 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 nie miałem żadnego pomysłu i mam śmieszną pościel, co? <laughs> To mojej dziewczyny. Ale no, no kurde, tak leżę, tak włączę sobie YouTube'a. No nadal czekam na ten gulasz, no minęło czterdzieści minut. Zastanawiam się, czy się nie wziąć za książkę jakąś, bo tak leżeć i nic nie robić to mi głupio, a tak książka zawsze daje takie poczucie jednak sprawczości? Nie wiem, czy to jest to słowo, no może sprawczości. Takiego po prostu, że coś robię, że coś robię, to mi dało takie uczucie, że coś robię. No szkurka wodna. Może odpalimy sobie jednak tą gierkę. Powiem wam tak, jestem mega zadowolony. Pieczarek, ale kurczę, nie mogłem się powstrzymać, żeby to dorzucić. Ale szalony jestem dzisiaj, co? Kurde. Nie, ale naprawdę to tak po prostu pachnie, że no, o dobra, idę jeść, bo się nie mogę powstrzymać. Jest godzina osiemnasta i do, do tego czasu za dużo dzisiaj nie zrobiłem. Okej, no właśnie tak jak... Zresztą wy widzieliście, co robiłem. <laughs> Nie muszę tego przedstawiać. E, sorry, kurde, no właśnie. No właśnie, jestem taki nieogarnięty w ogóle nic. E, I tak oglądałem sobie odcinek Oj Wojtka i tam była pani taka bezdomna, która właśnie tak opowiadała o tym, jakich ona za bardzo nie ma możliwości, w sensie o tym, jak była bezdomna, jakich nie miała możliwości, o tym, że zazdrościła ludziom po prostu wielu różnych rzeczy, czyli ludziom, ona też jest człowiekiem, tylko ludziom, którzy po prostu mają więcej możliwości, tak? Mają więcej możliwości. I ja postanowiłem z tej okazji się umyć, wiem też to śmiesznie brzmi, ale się umyć, ogarnąć, właśnie wziąć książkę, trochę się więcej, po prostu Zainwestować trochę ten czas w siebie, skoro już i tak e, nie, nie mam za dużo co robić, to mogę zrobić coś przynajmniej dla siebie. E, no i troszkę dla was. Mam nadzieję, że też wam się to będzie troszkę lepiej oglądało, jak jednak coś będę robił na tym filmie. Wasz najlepszy dawacz rozrywki, czyli przebrałem się i macie się cieszyć <laughs> teraz, że jestem przybrany. Mam nadzieję, że bardzo wam to dużo dało satysfakcji. Mogę wam jeszcze pokazać, jak wygląda mój gulasz po godzinie. Gulasz prezentuje się <laughs> następująco. No i nie wiem, czy pojadę na spacer, jest mega późno i zimno i nie wiem, co mam robić. Zamówiliśmy jedzenie do domu, więc przyciapany pan przyniesie nam zakupy i ty... Ej, dobra, w sumie to możemy sobie zrobić recenzję właśnie takiej opcji, w sensie zamówienia zakupów do domu. Ogólnie to ja mam Ubera One, czyli to, że macie darmową dostawę, tam niektóre sklepy mają coś takiego, że na przykład tutaj od czterdziestu złotych, ale jak za czterdzieści złotych to i tak masz opłatę pięć złotych za małe zamówienie, od sześćdziesięciu złotych jest tam już oszczędność rzędu siedemnastu złotych, a tak to jest około dziesięciu. Ogólnie ja, znaczy to nie są moje pierwsze zakupy już e, z Uber, z Uber Eatsa. Generalnie teraz lecą z Carrefoura, wcześniej zamawiałem chyba z Lisek App, coś takiego. E, no i dobra, zamówiliśmy sobie o tej godzinie. E, jak na razie mamy dziewiętnastą szesnaście, pokazuje szacowany czas przyjazdu e, dwudziesta zero trzy. A tak właściwie przed chwilą zmieniło się na dziewiętnastą pięćdziesiąt pięć, e, więc jak to przyjdzie, to już sobie to e, przejrzymy. Uber Eats przyszedł. No, widzieliście, przyszło mi to. Generalnie przyszło z mega sporym opóźnieniem. Mam tutaj mandarynki, bo to było między innymi to, co zamówiłem. Ale kurczę, no wcześniej nie było tego problemu. Tak jak my, no dobra, nie będę mówił, na jakiej dzielnicy mieszkamy, ale gdzieś mniej więcej to jest odległość siedmiu kilometrów, to jak na Gdańsk, no to siedem kilometrów samochodem się przejeżdża w około piętnaście minut, no. Ja generalnie swojego czasu pracowałem na Uber Eatsie, no to generalnie te zamówienia zazwyczaj, te powiadomienia nie przychodzą z jednego końca miasta na drugi koniec miasta, tylko gdzieś w twojej okolicy. Czyli gościu musiał być gdzieś niedaleko. I z tego, co patrzyłem, to rzeczywiście był, tylko był w innej restauracji, tylko że był w tej restauracji kurczę godzinę. No to uważam, że nie wiem, nie wiem, czy to jest akurat kwestia tego dostawcy, może być to kwestia logistyczna do rozegrania akurat tego Uber Eatsa. Ale kurczę, no to miało być o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć, a przyszło ostatecznie o dwudziestej pięćdziesiąt. No to jest godzina obsługi, no to to jest sporo czasu. No to tak co, co do samej jakości wykonania, no to do Uber Eatsa nic nie można powiedzieć, bo robił to Carrefour akurat. No ogólnie to spoko, tam nie ma za dużo do czego się przyczepić, no co, że pomylili się, że czterdzieści gramów mniej mandarynki dostałem z kilograma, no to bez przesady. Znaczy zrobiłem coś ciekawego, można trochę to, to podciągnąć. Obrałem i jem mandarynkę.
A teraz zrobię timelapsa z jedzenia mandarynki. Mandarynka zjedzona. Jakie są plany następne? No, troszkę coś tutaj obejrzeć, tutaj troszkę spędzić czasu z moją kobietą. Może coś zacznę już montować, bo zaraz lecą trzy odcinki. Jeden student vlog, tak zwany, tak jak tam. No kurczę, jeżeli jest to ktoś, kto lubi, no to nie wiem, czy to nie będzie smutna informacja, ale jest to jeden chyba z ostatnich odcinków, bo to się aż tak nie klika. Lepiej się otwierają jakieś testy z Temu, właśnie też muszę zamówić coś z Temu, ale teraz nie mam kasy na koncie. Eee, no, ale no niestety chyba seria Student Vlog się kończy, może jak kiedyś będziemy tutaj nas więcej, no to kurczę, wrócimy sobie do czegoś takiego, bo jak na razie, no to tak zasięg tych vlogów nie jest najlepszy. No trudno, trudno. Człowiek musi patrzeć czasami przez pryzmat cyferek. O, jaka dobra mandarynka. Wylądowała w śmieciach. Jak każdy hejter.